Witam w kolejnym odcinku y, grupy Created for Games, y, w którym przedstawię dzisiaj y, mm, krótko recenzję i gameplay z gry Dirt trzy na y, komputer, czyli na P C. Y, no więc tak, zacznijmy od samych samochodów w tej grze. Y, samochodów w Dirt trzy jest około pięćdziesięciu i podzielono je na konkretne klasy. W takim dmuchana, dmuchana klas pojeździmy na przykład specjalnie przygotowanym Mitsubishi Lancer Evo dziesięć, w Rallycross Fordem R S dwieście dwa, by w W R C Rallycross zasiąść za kierownicą Forda Focusa R S W R C dwa tysiące dziesięć. Sporo samochodów, w tym na przykład Lancer Evo, przewija się przez kilka klas. Może Wam się więc wydawać, że aut jest zwyczajnie mniej. Mamy tu również kilka samochodów z przeszłości, z lat sześćdziesiątych, na przykład Lancia Fulvia, z lat siedemdziesiątych Opla Kadetta, a z osiemdziesiątych Forda, Forda Sierra R S Cosworth. Nie wszystkie samochody są od razu odblokowane, więc Dirta należy przechodzić cierpliwie. Co więcej, po zdobyciu odpowiedniej liczby punktów doświadczenia, czy raczej reputacji, zainteresują się Wami firmy oferujące bądź nowe samochody, bądź konkretne ustawienia. Skoro o autach mowa, trzeba nadmienić, że poza podstawowymi ustawieniami niewiele możemy w nich zmienić. Trzy poziomy trudności zapewnią dobrą zabawę zarówno amatorom, jak i osobom, które na wyścigówkach zjadły zęby. Przy najłatwiejszych ustawieniach samochód, samochód jest praktycznie sam, delikatnie obierając kąt skrętu, automatycznie przyhamowując. Normalny wymaga już pewnej wiedzy o prowadzeniu pojazdu, bezmyślnie wciskanie gazu no, na nic nie da. Najwyższy z włączonymi praktycznie wszystkimi asystami to wyższa szkoła jazdy, na którą raczej nie pozwoli sobie szary yy, przypadkowy gracz. Skoro o poziomie trudności mowa, to kiepsko yy, zbalansowano yy, konsolowych przeciwników. Czasami wygrywa się z nimi bardzo łatwo, yy, <clears throat> by innym razem przegrać na ostatnim okrążeniu różnicą kilku sekund, lądując w tym samym w połowie stawki. Yy, jedni powiedzą, że wprowadza to do gry element zaskoczenia. Yy, no mi pachnie raczej niedopracowaną inteligencją wirtualnych kierowców. Ogólnie rzecz biorąc, Dirt trzy to dobra wyścigówka. Głównym atutem tejże gry jest doskonała grafika. Jeżeli zdecydujemy się na kupno Dirta, polecam zaopatrzyć się w kontroler, ponieważ sterowanie w, nie należy do najlepszych.
Jeżeli chodzi o system zniszczeń, to niestety nie należy on do najlepszych. Jestem tylko ciekaw, czemu porzucili tak świetne zniszczenia z Grida y, i wstawili coś takiego, co ma miejsce w najnowszej odsłonie Dirt. Czytałem już jakąś recenzję i spotkałem się z wypowiedzią, iż w Dircie trzy możemy zniszczyć samochód na kawałki. Co prawda drzwi odpadają, maska też, jak i również zderzaki, ale to wszystko samo w sobie jest do, nie jest do końca realistyczne, jak to miało miejsce w grze Grid.